Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie kryptowalut. Zaczynamy. Zanim zacznę, to może kilka słów o Poloniexie. Wczoraj była awaria na Poloniexie. Gdzieś już powinno wszystko hulać, ale mogą być nadal problemy. W związku z powyższym radziłbym jednak zabrać swoje środki z Poloniexa, bo to, co się wydarzyło, może być takim prekursorem tego, co się może dopiero wydarzyć. No niestety mm, nie można ufać giełdom. Za bardzo też nie mogę polecić innej giełdy alternatywnej do Poloniexa. Jest Bittrex, no ale z Bittrexem też bywają różne problemy, także najlepiej trzymać kryptowaluty na swoim portfelu. Dobra, zaczynamy przegląd. Dziś zaczynam od Bitcoin Cash. Zadebiutował na giełdzie. Tutaj mamy wykres Krakena. Cena doszła do ośmiuset dolarów, zaczynając od stu pięćdziesięciu, czyli najniższej stu trzydziestu. Mieliśmy spadek mocny do trzystu osiemdziesięciu pięciu i teraz odbicie i znowu spadek. No prawdopodobnie kurs będzie spadał. Bloki na Bitcoin Cash zaczynają wypadać już szybciej. Trudność zaczyna spadać, więc giełdy powinny odblokować możliwość wpłat Bitcoin Cash ludziom, którzy nie trzymali bitcoinów na giełdach. No to może spowodować e, większą podaż na giełdach Bitcoin Cash, no i spadek kursu. Tutaj mamy wykres piętnastominutowy. Dobrze, przełączmy na jeden dzień i zobaczmy, co się dzieje na innych kryptowalutach. Bytecoin. Tu było ładne odreagowanie, ale wczoraj już czerwona świeczka. Coś się dzieje na Bitcoinie. Wczoraj kolejne spadki. Dziś, dziś może próba odbicia, ale wszystko jest takie coraz mniej pewne po upadku giełdy B T C. Teraz problemy z Poloniexem. Wszystko tak naprawdę wisi na włosku. E, też jeszcze poszła wczoraj plotka, że Segwit dwa X może niestety się nie skończy hard forkiem, bo nie będzie zwiększony do dwóch megabajtów, czyli wszystko jest takie niewiadome. Dobra, zobaczmy dalej. BitShares. Tutaj kontynuuje odbicie. Dash w stosunku do Bitcoina. No niestety dzisiaj spada znowu, do dolara również.
Yy, DigiByte. No, odbicie było, ale kolejny dzień niestety nie widać chęci na wzrosty. Doge odbił od linii trendu, ale też nie widać chęci na kontynuowanie wzrostów. E T C podobnie. E T C w stosunku do Bitcoina powyżej linii trendu, ale niestety też nie widać chęci na kolejne wzrosty. E T H do B T C też mieliśmy spore odbicie. No, zobaczymy, czy się utrzyma. E T H do U S D. No też tu nie widzę chęci na dalsze wzrosty. Gnosis. No tutaj również było odbicie i niestety czerwone świeczki. Golem. Podobnie lisk. Podobnie litecoin. Również litecoin do dolara. Podobnie maid. Maid? No jest szansa na kontynuowanie wzrostów. Next. Next. Dwie zielone świeczki. Dziś zaczęła się już czerwona. No, spodziewałbym się głębszej korekty, jeżeli nie będzie kontynuowany wzrost. Augur. Niestety też już prawdopodobnie po odbiciu. Siacoin. To wygląda to podobnie. Steem. Również Stratis. Podobnie. Stellar. Również odbicie od linii trendu, ale nie ma siły na dalsze wzrosty. Yy, Augur. Yy, przepraszam, srebro. Srebro, złoto, może nie będziemy tutaj na razie się tym zajmować. Były mocne wzrosty, teraz mamy lekką korektę. N E M. Mocne dwa dni wzrostów, ale dziś może być głębsza korekta. Monero. Mieliśmy dużą zieloną świeczkę, ale też brak sił na kolejne wzrosty. Monero do dolara też nie wygląda zbyt ciekawie. Ripple. No niestety poniżej linii trendu. Ripple w stosunku do dolara. Przebita linia trendu spadkowego, ale przesuńmy sobie ją trochę wyżej i zmieńmy na ciągłą. Niestety też to nie wygląda dobrze. Zcash odbił się od linii trendu. Zcash w stosunku do dolara, no niestety w dół. Tak, coraz więcej niepewności w tym wszystkim. Dlatego tutaj radziłbym powstrzymać się z jakimiś inwestycjami jak na razie, bo nie wiadomo, co się wydarzy. Bitcoin na razie jeszcze się dobrze trzyma, ale Przez cały czas to tak wszystko może być sztucznie utrzymywane. Jeżeli pójdą jakieś większe spadki na Bitcoinie, to niestety może też się przełożyć na jeszcze większe spadki na altcoinach. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję i do usłyszenia następnym razem.